C S I Miami zapierało dech w piersiach milionom widzów każdą sprawą, ale poza blaskiem reflektorów niektórzy aktorzy przeżyli losy jeszcze bardziej tragiczne niż na ekranie. Nagłe zgony wyniszczające uzależnienia, rozbite małżeństwa i zrujnowane kariery. Są tacy, którzy się wznieśli, osiągnęli sukces przekraczający wszelkie wyobrażenia, tacy, którzy się potknęli i tacy, którzy zwyciężyli. Przyjrzyjmy się razem tej szokującej prawdzie. Evan Ellingson Tight lub Kyle Harmon. Mając zaledwie dziewiętnaście lat, Evan Ellingson wcielił się w rolę Kyle'a Harmona, syna detektywa Horatio Caine'a, w filmie C S I Kryminalne Zagadki Miami z dwa tysiące siódmego roku. Ta rola przyniosła mu szczególne uznanie publiczności i po wielu latach starań otworzyła mu drzwi do Hollywood. Jasna aura ekranu uczyniła z niego obiecującą twarz. Ale za tym krótkotrwałym sukcesem kryje się mroczna rzeczywistość, której mało kto jest w stanie sobie wyobrazić. Evan Taylor Ellingson urodził się pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Kalifornii w U S A w rodzinie czterech braci. Jego życie przybrało tragiczny obrót w dwa tysiące ósmym roku, gdy jego brat Austin zmarł z powodu przedawkowania narkotyków. Ten szok stopniowo wciągnął Evana w świat narkotyków, począwszy od dziewiętnastego roku życia, w czasie gdy powinien był żyć w blasku swojej kariery. Ból po stracie i słabość w obliczu pokusy wpędziły go w spiralę uzależnienia, z której nie było wyjścia. W kolejnych latach Evan żył rozdarty między pragnieniem powrotu na ekran a mrokiem nadużywania narkotyków. Wielokrotnie trafiał do ośrodków odwykowych, ale każda iskierka nadziei została zgaszona przez nawrót choroby, wciągając go w otchłań. Po dwa tysiące dziesiątym roku jego kariera filmowa całkowicie się zatrzymała, pozostawiając młodego mężczyznę, niegdyś okrzykniętego obiecującym talentem w cieniu samego siebie. Próby utrzymania się przy życiu stopniowo przerodziły się w serię gorzkich porażek, czyniąc z Evana samotny cień w olśniewających światłach Hollywood. piątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Evan Ellingson zmarł w Fontanie w Kalifornii z powodu przedawkowania fentanylu w wieku trzydziestu pięciu lat. Jego nagła śmierć pogrążyła rodzinę, przyjaciół i fanów w rozpaczy. Jego majątek netto wynosił zaledwie około miliona dolarów, co było marną kwotą w porównaniu z oczekiwaniami, jakie miał kiedyś. Jego ostatni obraz nie przedstawia błyszczącej gwiazdy, lecz człowieka, który załamał się w walce z uzależnieniem, pozostawiając po sobie smutek, który sprawia, że ludzie drżą na myśl o straszliwej cenie sławy, która przyszła zbyt wcześnie.
Nicole DeHuff jako Carrie Delgado. Nicole DeHuff gra Carrie Delgado, oddaną technik badań krwi w laboratorium C S I w Miami w dwa tysiące trzecim roku, kiedy miała dwadzieścia osiem lat. Choć była to zaledwie niewielka rola, uznano ją za krok naprzód w jej artystycznej karierze, po tym jak odniosła sukces w przeboju Poznaj mojego tatę. dwa tysiące. Kariera. Nicole zaczęła nabierać rozpędu, ale ta świetność nie trwała długo. Nicole Renee DeHuff urodziła się szóstego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Antlers w stanie Oklahoma w U S A. W dwa tysiące piątym roku, mając zaledwie trzydzieści lat, Nicole zaczęła odczuwać poważne objawy ze strony układu oddechowego. Zgłosiła się po pomoc do szpitala, ale zamiast leczenia dwukrotnie błędnie zdiagnozowano u niej zapalenie oskrzeli. Jej poważne trudności z oddychaniem nasiliły się i Nicole została wypisana do domu bez leków przeciwgorączkowych ani antybiotyków. Zapalenie płuc, które spustoszyło jej płuca, pozostało niezauważone, ponieważ nikt nie słuchał jej wołań o pomoc. Nicole spędziła ostatnie dni w stanie niesprawiedliwości medycznej. Wielokrotnie wracała do szpitala, ale za każdym razem odsyłano ją do domu z powodu obojętności i zaniedbań lekarzy. Jej ciało osłabło, oddech stał się utrudniony, ale nadzieja na uratowanie życia zgasła dokładnie w miejscu, w którym miała mieszkać, kiedy Nicole zemdlała w swoim domu, karetka zabrała ją w stanie krytycznym. Zanim choroba została faktycznie zdiagnozowana, życie opuściło ją na zawsze. szesnastego lutego dwa tysiące piątego roku Nicole DeHuff odeszła w wieku trzydziestu lat. Pozostawiła męża Ariego Palitza i rodzinę zdruzgotaną tragedią. Jej majątek netto szacowano na pięćset zero dolarów, co stanowiło marne grosze w porównaniu z jej wielkimi, niespełnionymi marzeniami. Jej śmierć wstrząsnęła publicznością i pozostawiła głęboki smutek, uświadomiwszy sobie kruchość losu. Michael Madsen jako Coop Daly w wieku czterdziestu sześciu lat. Michael Soren. Madsen zagrał w dwa tysiące trzecim roku w serialu C S I Miami Coop Daly postać pełną determinacji i zmęczenia człowieka, który wiele przeszedł. Jego pojawienie się wniosło do telewizji znaną zaciętość i siłę postaci z dużego ekranu, imponując widzom swoją zaciętością i dzikością. Jednak za obiektywem życie Madsena nie było jasne. To była długa seria mroku i ran, które nigdy do końca się nie zagoiły. Michael Soren.
Madsen urodził się dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Chicago w stanie Illinois w Stanach Zjednoczonych. Dorastał w dysfunkcyjnej rodzinie. Jego rodzice rozwiedli się, gdy był bardzo młody. Jednak to alkoholizm nauk, który rozwinął się w jego życiu, stopniowo stał się jego koszmarem. Alkohol nie tylko niszczył jego zdrowie, ale także wpędzał go w ciągłe problemy prawne, powodując rozpad małżeństw i poważnie wpływając na jego karierę. W kolejnych latach tragedia narastała, gdy Madsen zmagał się z największym szokiem w swoim życiu – samobójstwem syna Hudsona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z powodu depresji. Ból po stracie syna pogrążył Madsena w alkoholizmie, co doprowadziło do serii skandali sądowych od zarzutów jazdy pod wpływem alkoholu po zarzuty przemocy domowej. Jego kariera i rodzina stopniowo załamały się pod ciężarem tych strat. trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Michael Madsen zmarł w swoim domu w Malibu w Kalifornii na zawał serca w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Lekarze potwierdzili, że przyczyną zgonu była niewydolność serca, prawdopodobnie spowodowana długotrwałym alkoholizmem. Jego majątek netto szacuje się na cztery miliony dolarów, zgromadzony dzięki ponad trzystu rolom filmowym i telewizyjnym. Jego prochy spoczywają w Mount Sinai Memorial Park w Hollywood Hills. Johnny Lewis gra Masona. Kiedy Johnny Lewis miał dwadzieścia lat, wcielił się w rolę Masona w C S jeden. W dwa tysiące czwartym roku młody aktor pojawił się w Miami, gdzie jego krótki występ pomógł mu ugruntować swoją pozycję w amerykańskiej telewizji. W tamtym czasie uważano go za obiecujący talent, a zaledwie kilka lat później rola Kipa Hafsaka w serialu Synowie Anarchii wyniosła go na nowy poziom. Jednak świetlana przyszłość tylko na chwilę przyćmiła powoli rozwijającą się tragedię w prawdziwym życiu. Johnny Lewis urodził się dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Los Angeles, w Kalifornii w Stanach Zjednoczonych. W dwa tysiące jedenastym roku po wypadku motocyklowym z dużą prędkością doznał poważnego urazu mózgu. Od tamtej pory jego życie naznaczone jest zaburzeniami psychicznymi i coraz bardziej nieprzewidywalnym zachowaniem. Rodzice Johnny'ego próbowali zmusić go do poddania się badaniom i leczeniu, ale odmówił. Jego upór stał się niewidzialnym wyrokiem, oddalając go od Blasku fleszy i zbliżając do ciemności bez wyjścia, jego osobista tragedia pogłębiła się, gdy Johnny uwikłał się w długą i zaciętą batalię sądową z aktorką Diane Gatą o opiekę nad ich córką Kulą May. Stracił szansę na bycie ojcem, a ta strata tylko pogłębiła jego niezagojone rany emocjonalne. Niegdyś obiecujący talent z rozwijającą się karierą stał się bezradnym aktorem nieustannie popadającym w konflikty z prawem, nękanym przemocą, uzależnieniem i skrajną izolacją. dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwunastego roku Johnny Lewis zmarł w wieku dwudziestu ośmiu lat, zabijając swoją gospodynię Catherine Davis i jej kota oraz spadając z dachu. Badania nie wykazały zażywania narkotyków ani alkoholu. Jedynie ślady urazu mózgu, który uszkodził jego umysł. Jego majątek netto szacuje się na milion dolarów. Ale to nic w porównaniu z jego niedokończonym talentem. Lisa Sheridan przez Kathleen Newberry. W wieku dwudziestu ośmiu lat Lisa Sheridan otrzymała rolę Kathleen Newberry w serialu C S jeden w Miami w dwa tysiące drugim roku. Ta krótka rola pokazała jej subtelną, błyskotliwą grę aktorską. Był to krok naprzód w jej karierze telewizyjnej po tym, jak zrobiła wrażenie w serialach Freaky, Lynx i Invasion. Jednak za tą rozwijającą się karierą krył się mrok, którego nikt nie mógł przewidzieć. Mrok, który ostatecznie pochłonął całe jej życie. Lisa Sheridan urodziła się piątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w Macon w stanie Georgia w U S A. Jej życie stawało się coraz bardziej kruche, gdy w grę wszedł alkohol i leki na receptę, zmieniając jej radość w nieuniknioną obsesję. Lata alkoholizmu wyniszczały ją fizycznie i psychicznie, a benzodiazepiny stały się dla niej niebezpieczną podporą, po którą sięgała w desperacji. Ogarnęła ją depresja, a ci, którzy ją kochali, mogli tylko bezradnie patrzeć, jak poddaje się własnej walce z samą sobą. Jej izolacja pogłębiła się. Po rozstaniu z aktorem Ronem Livingstonem, z którym była zaręczona w latach dwa tysiące drugi dwa tysiące trzeci, rozstanie pozostawiło ogromną pustkę, a Lisa nigdy nie odzyskała równowagi psychicznej. Telewizyjny blask, który kiedyś definiował jej obecność, stał się teraz cienką powłoką skrywającą kobietę coraz bardziej pogrążoną w alkoholu, narkotykach i załamaniach psychicznych. Każda z jej kolejnych ról miała melancholijny charakter, jakby Lisa zaszczepiała w swoich bohaterkach emocje.
których nie potrafiła wyrazić w prawdziwym życiu. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Lisa Sheridan zmarła w swoim domu w Nowym Orleanie w wieku czterdziestu czterech lat. Przyczyną zgonu były powikłania przewlekłego alkoholizmu w połączeniu z zażywaniem benzodiazepin bez oznak samobójstwa. Została pochowana na cmentarzu Rose Hill w swoim rodzinnym mieście Macon w stanie Georgia. Jej majątek netto szacuje się na milion dolarów, co jest skromną kwotą, biorąc pod uwagę niezatarty ślad, jaki po sobie pozostawiła. David Caruso jako Horatio Caine. David Caruso dołączył do C S I Miami w dwa tysiące drugim roku w roli Horatio Caine'a, niezłomnego przywódcy zespołu dochodzeniowo-śledczego, którego lodowate spojrzenie i charakterystyczne okulary przeciwsłoneczne stały się kultowe w wieku czterdzieści sześć lat. W ciągu dziesięciu sezonów stał się stałym elementem serialu, dostarczając widzom wzór uczciwości połączonej z tajemnicą. Ale poza ekranem podróż Caruso była daleka od olśniewającego, nieśmiertelnego wizerunku, jaki kreował David. Steven Caruso urodził się siódmego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w nowojorskiej dzielnicy Queens w U S A. Za hollywoodzkim blichtrem kryły się osobiste porażki. Wszystkie trzy jego małżeństwa zakończyły się goryczą, pozostawiając blizny, które nigdy się nie zagoiły. Jedna z byłych dziewczyn pozwała go nawet za oszustwo i cierpienie psychiczne, co uczyniło jego nazwisko skandalem. Jego osobisty ból zdawał się iść w parze z karierą, czyniąc go jednocześnie sławnym i splamionym nieusuwalnymi plamami. W późniejszych latach kariery Caruso spotykał się z oskarżeniami o molestowanie seksualne na planie, co jeszcze bardziej zaszkodziło jego wizerunkowi. Mężczyzna, który kiedyś był na szczycie, stopniowo wycofał się, unikając rozgłosu w dwa tysiące dwunastym roku. Po zakończeniu serialu C S I Miami nagle ogłosił przejście na emeryturę, pozostawiając po sobie ogromny, ale kontrowersyjny dorobek. Pozostała pamięć o utalentowanym aktorze, którego zawsze przyćmiewały mroczne zakątki życia. Dziś sześćdziesięciodziewięcioletni David Caruso wiedzie stosunkowo odosobnione życie z dala od Hollywood, skupiając się na swojej działalności artystycznej, zarządzaniu projektami osobistymi i prowadzeniu butiku modowego w Miami. Szacuje się, że jego majątek netto wynosi dwadzieścia pięć milionów dolarów amerykańskich głównie dzięki ogromnej pensji wynoszącej ponad trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów za odcinek serialu C S I Miami.
Emily Proctor jako Calleigh Duquesne. Emily Proctor miała trzydzieści cztery lata, kiedy wcieliła się w Calleigh Duquesne w serialu C S I Miami w dwa tysiące dwa roku inteligentną i odważną ekspertkę balistyki. W ciągu dziesięciu sezonów Calleigh z jej delikatnym, lecz zdecydowanym uśmiechem stała się integralną częścią tożsamości Proctor, czyniąc ją ikoną serialu. Ale blask reflektorów na ekranie nigdy nie odzwierciedlał trudów, jakie znosiła za kulisami. Emily Mallory Proctor urodziła się ósmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Raleigh w Karolinie Północnej w U S A. Jej życie osobiste nie było wolne od ukrytych ran, zwłaszcza trudnej drogi macierzyństwa. W wieku czterdziestu dwóch lat urodziła swoją pierwszą córkę. Radość macierzyństwa szła w parze z ogromnym niepokojem i poświęceniem, co zmusiło ją do ograniczenia występów w C S jeden Miami. Późne macierzyństwo stało się dla niej poważnym wyzwaniem, a ona sama często zmagała się ze stresem i utrzymującym się poczuciem bezradności. W kolejnych latach Emily doświadczyła jeszcze większej straty, gdy jej ukochany dom w Pacific Palisades został zniszczony w pożarach lasów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Każdy jej dobytek, każdy zakątek ukochanych wspomnień spłonął, pozostawiając bolesną pustkę po kobiecie, która tak wiele poświęciła. Silna, pewna siebie Emily, którą fani znali na planie, została zastąpiona prawdziwą Emily stojącą w popiołach, zmuszoną do odbudowy z gruzów Emily Proctor ma dziś pięćdziesiąt siedem lat. Prowadzi spokojniejsze życie, skupiając się na swojej organizacji non-profit Groundbreakers, a jednocześnie rozwijając działalność w zakresie projektowania wnętrz, pasję, która łączy się z karierą aktorską. Jej majątek netto szacuje się na czternaście milionów dolarów, co odzwierciedla lata spędzone w telewizji i jej nieustające zaangażowanie w biznes. Rex Linn jako Frank Tripp. Rex Linn miał czterdzieści sześć lat, kiedy dołączył do C S I w Miami w dwa tysiące drugim roku jako sierżant Frank Tripp. Był to szorstki, ale lojalny człowiek, który wprowadził równowagę do zespołu śledczego. Jego rola trwała dziesięć lat, umacniając jego wizerunek policyjnym mundurem i pragmatyczną postawą, jakby Linn urodził się do roli Trippa. Jednak za Tą solidną postacią kryła się podróż pełna trudności i strat. Rex Maynard Lynn urodził się trzynastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Spearman w Teksasie w U S A. Zanim rozpoczął karierę filmową, pracował jako bankier i przeżył poważny wstrząs, gdy bank, w którym pracował, zbankrutował. To wydarzenie nie tylko pozbawiło go stabilizacji, ale także zmusiło do rozpoczęcia wszystkiego od nowa w dorosłym życiu. Te lata zmusiły Lynna do balansowania między pracą tymczasową a rolami drugoplanowymi, ćwicząc jednocześnie cierpliwość i ból osoby nieustannie poszukującej swojego miejsca. Po latach niepewności Lynn odnalazł miłość późno, spotykając się ponownie z piosenkarką country Rebą McEntire w dwa tysiące dwudziestym roku. Poznali się w latach dziewięćdziesiątych, ale pobrali się dopiero prawie trzy dekady później. Ich związek był podziwiany przez wielu, ale odzwierciedlał inną rzeczywistość. Lynn przez wiele lat żył w samotności i milczeniu, zanim odnalazł ciepło i szczęście. Pęknięcia w jego życiu osobistym sprawiły, że z biegiem lat jeszcze bardziej docenił miłość. Rex Linn ma teraz sześćdziesiąt dziewięć lat. Nadal regularnie pojawia się w telewizji od C S jeden przez Miami po Young Sheldon i cieszy się spokojnym życiem ze Rebą McEntire. Jego majątek netto szacuje się na pięć milionów dolarów, co jest efektem ponad trzydziestoletniej kariery. Jonathan Togo jako Ryan Wolf. Jonathan Togo dołączył do C S I Miami w dwa tysiące czwartym roku jako Ryan Wolf. dwudziestosiedmioletni debiutant pełen entuzjazmu i perfekcjonizmu. Postać szybko stała się nową gwiazdą serialu, przynosząc Togo międzynarodową sławę. Jednak jasna poświata na ekranie odzwierciedlała tylko część jego życia. Za obiektywem kamery kryły się trudne do wyleczenia rany emocjonalne. Jonathan Frederick Togo urodził się dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Rockland, w stanie Massachusetts w U S A. Początkowo jego życie wydawało się spokojne, ale nieudane małżeństwo wszystko zmieniło. Jego związek z P T aktorką Diorą Baird, który miał stworzyć szczęśliwą rodzinę, zakończył się gorzko po zaledwie trzech latach. Rozwód pozostawił głębokie rany, które Togo przeniósł do swojego pełnego konfliktów życia osobistego, w którym miłość i odpowiedzialność nigdy nie si znalazły równowagi.
Togo później odnalazł szczęście u boku pisarki Tiffany Baker, ale pierwsze lata ich małżeństwa były stresujące. Jego kariera nie była już tak świetlana jak podczas C S I Miami, a życie rodzinne wymagało poświęceń, które nieustannie dawały mu się we znaki. Ból przeszłości nie daje mu spokoju, pozostawiając Jonathana Togo złagodzonego doświadczeniem, ale wciąż z pęknięciami w duszy. Jonathan Togo ma obecnie czterdzieści osiem lat. Wiedzie spokojne życie, koncentrując się głównie na małych projektach i spędzając czas z rodziną. Szacuje się, że jego majątek netto wynosi sześć milionów dolarów amerykańskich, głównie dzięki pracy w C S jeden Miami i innych stacjach telewizyjnych. Adam Rodriguez Chongwai Eric Delko. W wieku dwudziestu siedmiu lat Adam Rodriguez dołączył do C S I Miami w dwa tysiące drugim roku jako Eric Delko Nurek i ekspert D S dowodów kryminalistycznych. Jego postać szybko stała się znajoma dla widzów, pojawiając się w dramatycznych epizodach przez dziesięć sezonów. Jednak za pewną siebie i silną powierzchownością życie Rodrigueza było pełne wewnętrznych ran. Adam Michael Rodriguez urodził się drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Yonkers w stanie Nowy Jork w U S A. Od momentu, gdy wkroczył do Hollywood na swojej drodze zawodowej, spotykał się z poważnymi uprzedzeniami rasowymi. Odrzucenia i utracone role spowodowane portorykańsko-kubańskim pochodzeniem wielokrotnie doprowadzały go do rozpaczy. Każdy etap jego kariery był ciężką walką o udowodnienie, że jego talent nie jest ograniczony kolorem skóry ani pochodzeniem. W tych trudnych latach Rodriguez odnalazł siłę, chwytając za długopis i stając za kamerą. Zaczął pisać scenariusze i ostatecznie wyreżyserował kilka odcinków serialu C S I Miami, traktując to jako ucieczkę od uprzedzeń panujących w branży. Lata zmagań ukształtowały go na potężnego gawędziarza, gotowego walczyć z dyskryminacją i wytyczać własną drogę. Upokorzenie, którego doświadczył, stało się siłą napędową, która pozwoliła mu zdobyć sławę dzięki talentowi i wytrwałości. Adam Rodriguez kończy dziś pięćdziesiąt lat. Kontynuuje karierę aktorską, a także pracuje jako reżyser i scenarzysta, rozwijając swoją artystyczną podróż na swój własny sposób. Żyje szczęśliwie z żoną, modelką Grace Gale i trójką dzieci, odnajdując spokój w rodzinie po latach zmagań z surowymi uprzedzeniami. Szacuje się, że jego majątek netto wynosi dziesięć milionów dolarów, co jest zasłużoną nagrodą za karierę, która stopniowo wychodzi z cienia.